Dzień dobry, jest piątek, 7 czerwca. Klaudia Russek, zapraszam na najciekawsze wydarzenia telewizji Streameo. Zaczynamy. Archiwum Schaffgotschów na wyciągnięcie ręki. Zawód z 20-letnim stażem. Już w sobotę 9 czerwca w Jeleniogórskim Oddziale Archiwum Państwowego oglądać będzie można unikatowe zbiory rodu Schaffgotschów. A to wszystko w ramach Międzynarodowego Dnia Archiwów.
W najbliższą sobotę 9 czerwca przypada Międzynarodowy Dzień Archiwów. Z tej okazji od godziny 11 Jeleniogórski Oddział Archiwum Państwowego we Wrocławiu przygotował cykl wydarzeń, wśród których prawdziwym hitem będzie wystawa części archiwów rodziny Schaffgotschów.
Czyli tej rodziny, która tutaj była od średniowiecza do 1945 roku panem niemalże całych Karkonoszy i wielu tutaj miejscowości w naszym regionie. I ten zespół aktowy, jak my to nazywamy, od 1946 roku jest we Wrocławiu przechowywany. To jest ponad 30 tysięcy jednostek aktowych, blisko 800 metrów akt. I to jakiś wybór z tego chcemy pokazać tutaj naszym właśnie tutaj mieszkańcom.
Tym bardziej, że archiwum tego rodu jest istną skarbnicą wiedzy regionu jeleniogórskiego.
Schaffgotschów w archiwum jest naprawdę potężna wiedza, potężna, która powinna być zainteresowaniem wszystkich, historyków, archeologów, przyrodników, bo właściwie tam jest wszystko pisane, geologów, geomorfologów, geodetów, no, jakąkolwiek naukę weźmiemy, to tam zawsze ktoś znajdzie coś dla siebie.
Wśród prezentowanych zbiorów zobaczymy m.in. plany stworzenia w latach 20. kolejki wąskotorowej łączącej Świeradów Zdrój z Równią pod Śnieżką, czy też kolejny niezrealizowany pomysł wybudowania w Cieplicach krytego basenu pływackiego. Po otwarciu wystawy odbędzie się prelekcja połączona z pokazem filmowym, jak dawni filmowcy polscy widzieli pracę archiwistów. Zaplanowano także warsztaty dotyczące pracy archiwistów oraz zwiedzanie Jeleniogórskiego Archiwum.
Będą punkty konsultacyjne dla archiwistów rodzinnych, genealogów oraz dla archiwistów zakładowych. Tych wszyscy, którzy coś o archiwum chcieliby się dowiedzieć, mają sami własne zbiory i chcieliby wiedzieć, jak to porządkować, jak to przechowywać, to będziemy służyli tutaj pomocą.
Należy też wspomnieć, że dni otwarte we wszystkich archiwach w Polsce odbędą się pod hasłem „Nie szukaj, znajdź w archiwach”.
Ponieważ tego dnia o godzinie 12 punktualnie odbędzie się otwarcie czy uruchomienie nowej odsłony takiego portalu archiwalnego szukaj w archiwach.pl.
Na którym będzie można właśnie wyszukiwać zarówno ewidencję archiwalną w całej Polsce, jak i też już skany, które udało się do tej pory zrobić, czyli nawet przeglądać całe akta, zdjęcia i tak dalej.
Przypomnijmy, że Jeleniogórski Oddział Archiwum Państwowego znajduje się przy ulicy Pułkownika Wacława Kazimierskiego, czyli na terenie dawnej jednostki wojskowej pod Jeleniami.
Czym zajmują się doradcy zawodowi, w czym mogą pomóc, jakie wyzwania na nich czekają? Między innymi o tym dyskutowano na konferencji zorganizowanej przez Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy.
Wybór odpowiedniego zawodu czy zmiana dotychczas wykonywanego to nadal jedne z najtrudniejszych decyzji, jakie musi podjąć każdy z nas. I tu z pomocą może przyjść doradca zawodowy.
Pokazujemy młodym ludziom oczywiście, jak dopasować swoje CV do wymogów rynku pracy, jak również dopasować inne dokumenty aplikacyjne. Razem z nami mogą przejść przez nowatorskie rozwiązanie, przez laboratorium kariery.
Doradztwo zawodowe w Polsce ma już 20 lat i diametralnie zmieniło się od momentu powstania. Na początku doradcy wybierali zawód, dziś czekają ich inne wyzwania.
Nasza praca obecnie już wygląda bardziej, przypomina tą pracę terapeutyczną, aniżeli taką typową doradczą, czyli już wspieramy również na poziomie mentalnym i też emocjonalnym.
Największym problemem i wyzwaniem przed poradnictwem w moim mniemaniu jest to, że zaczynamy gubić potrzebę, po co my to robimy. Mamy bardzo duży nacisk na zadaniowość, na osiąganie celów, natomiast zapominamy, po co nam to wszystko jest potrzebne i przestajemy myśleć na życie w sposób globalny.
Tylko w 2018 roku Centra Kariery Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy odwiedziło ponad 20 tysięcy Dolnoślązaków, w tym 2,5 tysiąca jeleniogórzan.
Młodzi ludzie przede wszystkim chcą, żeby w pracy było fajnie. I co to znaczy fajnie? Żeby pracodawca miał elastyczne podejście. Już w mniejszym stopniu liczy się wysokość wynagrodzenia dla nich, bo dla nich liczy się mobilność, dla nich liczy się pewna elastyczność.
Jak będzie wyglądała przyszłość rynku pracy?
Kluczowe będą te stanowiska, które mówiąc wprost nie dadzą się zautomatyzować. Te, które będą polegały na współpracy czy to z maszynami, czy to też z ludźmi i właśnie kompetencje związane z takimi działaniami będą zawodami w przyszłości.
Na terenie Dolnego Śląska w wojewódzkich i powiatowych urzędach pracy 70 doradców zawodowych za darmo wskazuje ścieżkę kariery osobom w każdym wieku.
Najbliższa sobota na Zabobrzu upłynie pod hasłem Motyla Noga, czyli dorocznego festynu Jeleniogórskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
3, 2, 1.
W najbliższą sobotę, 8 czerwca, Jeleniogórska Spółdzielnia Mieszkaniowa z okazji Dnia Dziecka zaprasza na wyjątkowy, pełen atrakcji festyn rodzinny pod hasłem Motyla Noga. Będzie to już szósta familijna impreza skierowana do mieszkańców JSM-ki, jak również jeleniogórzan mieszkających poza spółdzielnią. Wszystko rozpoczyna się o godzinie 14 i potrwa do godziny 20.
Festyn będzie naprawdę bogaty. Mamy niezliczoną ilość atrakcji, niezliczoną ilość fantów.
I myślę, że każdy, chociaż festyn tak naprawdę skierowany jest przede wszystkim dla dzieci, dla tych naszych najmłodszych mieszkańców naszego osiedla, ale też Jeleniogórska Spółdzielnia Mieszkaniowa gwarantuje, że i starsi, i dorośli znajdą sobie coś, co ich zaciekawi na tym festynie.
Atrakcji, tak jak pan powiedział, jest mnóstwo, od zamków dmuchanych przez kulę bubble football, turniej buli, oczywiście gry i zabawy z animatorami, malowanie twarzy, tatuaże brokatowe, bardzo, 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 bardzo wiele atrakcji. No ale też mamy scenę i na scenie no szał. Oprócz jeleniogórskich przedszkolaków o godzinie 15 premiera spektaklu Bazar w wykonaniu <clears throat> Teatru Czerwona Walizka. O godzinie 17 pokaz iluzji w wykonaniu uczestnika czwartej edycji programu Mam Talent Łukasza Ogonowskiego. A o godzinie 19 wielki finał, koncert zespołu The Chance, finalistów drugiej edycji programu X Factor.
Tym niezliczonym atrakcjom towarzyszyć będą również emocje sportowe.
Mamy nie lada gratkę dla fanów piłki nożnej, szczególnie tych najmłodszych, ponieważ rozegramy Ligę Mistrzów JSM w dwóch kategoriach wiekowych od 7 do 10 roku życia oraz od 11 do 13 roku życia. Zbieramy dzieci w drużyny trzyosobowe, także zgłaszajcie się. Od godziny 14 do 15 będzie rejestracja, o 15 rusza turniej, o 18:30 ogłoszenie wyników.
Jeleniogórska Spółdzielnia Mieszkaniowa rok temu obchodziła 60. rocznicę powstania i przez ten czas zamieniła się w spory konglomerat.
135 budynków, tylu mamy w swojej administracji, 135 budynków. To jest prawie 400 tysięcy metrów kwadratowych i szacujemy <clears throat> według naszych obliczeń, że w granicach 14-15 tysięcy osób mieszka.
Warto już dzisiaj zarezerwować sobie czas, by wspólnie z Jeleniogórską Spółdzielnią Mieszkaniową miło spędzić sobotnie popołudnie.
Gry, pokazy taneczne i złote żaczki. Tak wyglądało święto Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej organizowanej przez samorząd studencki.
Rywalizacja sportowa, pokazy, ale przede wszystkim odpoczynek w gronie znajomych. Tak wyglądało święto Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej w Jeleniej Górze. W tym roku organizatorem święta był samorząd studencki.
Będzie fajna zabawa, mam nadzieję, że będzie sporo osób, bo w końcu dopisała nam ta pogoda, plany już na to były parę lat, także jestem dobrej myśli, jestem zadowolona.
Tradycyjnie już rozdano złote żaczki, czyli nagrody dla wykładowców. W tym roku sympatycznym dusicielem zostali Tomasz Ignaczak oraz Elżbieta Zieja. Natomiast statuetkę prawdziwego przyjaciela otrzymali Anna Mickiewicz i Paweł Greń.
Przyznam szczerze, że się nie spodziewałem, że akurat w tej kategorii dostanę nagrodę, albo że w ogóle dostanę jakąkolwiek nagrodę. W swoim domu mam taki pokój do nauki, w którym mam kilka tysięcy książek i na pewno statuetka stanie w honorowym miejscu.
Sporym zainteresowaniem cieszył się mecz siatkówki studenci kontra wykładowcy.
To jest super inicjatywa, możemy się lepiej poznać, poznać się z kierunkami, z uczniami z innych wydziałów, razem świętować No i bawić się <laughs> świetnie, również z wykładowcami, prawda, bo całkiem inaczej jest na sali wykładowej, kiedy uczymy się i wspólnie zdobywamy wiedzę, a tutaj możemy też porozmawiać o tym, o sprawach uczelnianych też i czy o jakichś innych inicjatywach.
Ja uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, bo mało jest jakichś takich inicjatyw na uczelni, które by integrowały nas wszystkich razem jako kierunek humanistyczny, kierunek przyrodniczy. To jest jedno z takich niewielu świąt, kiedy możemy sobie razem spędzić ten czas wspólnie.
Studencka brać bawiła się w kampusie do godziny 19. To ostatnia już impreza na terenie uczelni w tym roku akademickim. 14 czerwca rozpocznie się sesja egzaminacyjna.
Najwybitniejsi fotograficy przyjadą w Karkonosze na jedyny w swoim rodzaju festiwal. Fotocamp to inicjatywa Marka Arcimowicza, zawodowo związanego z National Geographic.
Już tylko kilka dni pozostało do fotograficznego Woodstocku, czyli festiwalu Fotocamp, który po raz drugi odbędzie się w Ścięgnach. W Karkonosze przyjadą najważniejsi fotograficy ze Zbigniewem Furmanem, Tomaszem Sikorą, Lidią Popiel czy Tomaszem Tomaszewskim na czele.
To jest festiwal dla każdego, kto chciałby używać fotografii jako sposobu wyrażania siebie. Będą to zarówno ludzie, którzy się zajmują tym amatorsko i nie chcą wyjść poza media społecznościowe, ale chcą to robić lepiej, ale też dla tych, którzy chcą spróbować swoich pierwszych kroków w zarabianiu fotografią, jak i dla tych, którzy są po prostu zawodowcami.
Nie ma tu dystansu, jest współpraca i nauka od najlepszych.
W trakcie fotokampu tegorocznego będzie szereg imprez wielodniowych, mam na myśli warsztaty i to z doskonałymi gwiazdami, bo z Wojtkiem Grzędzińskim, czyli jednym z laureatów World Press Photo i jednocześnie byłym fotografem prezydenta RP. Będą warsztaty z moim kolegą redakcyjnym Marcinem Zaborowskim z fotografii eventowej, będą warsztaty z fotografii aktu, będą warsztaty z fotografii beauty.
Fotografia to nie tylko dobry aparat, to przede wszystkim pasja i sposób na życie.
Fotografując, fotografujemy to, co my lubimy i przefiltrowujemy to przez swoją osobowość. Więc jeśli dwie osoby sfotografują tę samą osobę, mogą powstać dwa różne zdjęcia.
I dopóki we mnie będzie jakaś pasja, to się będzie kręcić. Bez pasji nie ma żadnego postępu, bez względu na dziedzinę, którą uprawiamy, sztuki czy zawodową.
Dlatego warto już dziś spakować sprzęt, kupić bilet i wyruszyć w tą ekscytującą podróż. Festiwal Fotocamp w Ścięgnach potrwa od 12 do 16 czerwca.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i w imieniu Marii Jęczmyk zapraszam na poniedziałkowe wydarzenia.